Mówię, mówię, siema.
No to mów jeszcze.
Okej, mówię jeszcze.
Trochę. Dobra.
Dobra, weź Spring Breeze.
Czekaj. Bo muszę...
Srututu.
No patrz, teraz kurwa nie nagrywa.
No to ja nagrywam Camtasią, ja nagrywam Camtasią.
Ja pierdolę, co z tobą?
Nie nagrało ci?
No teraz mi nie nagrało akurat.
Ale...
Wcześniej kurwa to zmienił mój tryb wideo.
Niczego nie zmieniałeś?
Nic, teraz tylko po prostu wiesz, w alt tab, alt tab. Czekaj, jeszcze dam na okienko.
Aha. To ciekawe.
Jeszcze dam na okienko, kurwa, bo...
Jesteś pewien, że nie sprawdzasz w innym folderze?
Nie, sprawdzam w tym co przed chwilą, bo mam ciągle go otwartego tutaj. C Game Recording, tam gdzie mam, nie pomyliłbym go, bo tam jest tylko ten nasze nagranie wtedy z BlazBlue i ten mój Sonic Adventure dwa, nie?
Ty masz nagranie z BlazBlue?
No tamto to wtedy żeśmy, wiesz, mieli nagrywać, nie? Tak o, że ten, że wczoraj chyba, to żeśmy sprawdzali.
Aha. Okej. A no tak, bo ja nagrałem minutę dziesięć i usunąłem, bo miałem za mało miejsca, fajnie.
No właśnie tamto.
Kurczę. A teraz nagrywam jakąś minutę już, dwa, trzy, cztery i...
Testuję.
Weź tam, e, weź gór.
O, nagrywa, nagrywa, bo to pojawił się plik, tylko teraz trzeba włączyć, to zostawi nagranie.
Dobra, okej, fajnie jest, jest dobrze, jest świetnie, okej.
Jest dobrze, jest, tylko małe okienko muszę.
A od czego to zależy, że jest naraz nagrywanie, a raz nie?
Nie wiem, naprawdę nie wiem, więc nie wiem, może jakiś fokus musi być na tym chujstwie, czy co, czy w okienku być.
No musi być fokus na tym. Co, będziesz kadrował po tym wideo? No dobra, to weź Spring Breeze.
No i już, jeszcze raz? Jedziemy?
Spring Breeze.
Poczekaj, jeszcze przetestuję.
Spring Breeze.
Pojawił się plik, okej?
Albo Megaton Punch, to, że to jest bez jakby niczego, więc Megaton Punch weź.
Nagrywa, nagrywam już, nie? No dobra, to nagrywa się, nie? Nagrywa się, nic nie ma.
Ciekawe, czy to jest na dwie osoby. To jest na dwie osoby! Megaton Punch jest na dwie osoby.
No wiem, ale czekaj, może weźmy tego Spring Breeze'a, nie? W końcu, bo już teraz się nagrywa.
No nie, już graliśmy. Już. No weź Megaton Punch, to nie ma żadnego znaczenia.
No dobra. Cześć, aha, tym.
No. Dobra. Jestem w tym beznadziejny. Weź dwa P.
Ale co tak to się grało w ogóle? Aha, pamiętam już.
Matches ile? trzy? pięć?
Może być. Może być trzy.
Okej. Dawaj. Hm.
Za którym przyciskiem, kuźwa, ja to robię?
Um. O, są jak zwykle.
Aj.
Oż ty! Oż ty!
Chło, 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 chło.
Łożesz ty. Chole. Jeden punkt!
<laughs>
Ale to z... często się zdarza, naprawdę to się często zdarza.
Aj.
Ach, zepsułem. Zniszczyłem. Ten ostatni jest chyba najważniejszy. <clears throat>
Zobaczmy. O, chyba nie ma, bo to jest samo, albo mniej.
Że tyle samo? No co?
<laughs>
To jest, to <laughs> jest faworyzacja.
No chyba, no.
Dobra.
Aj. Aj, kurwa.
Kurczę.
Ty, ty masz więcej.
Co, co się stało? Dlaczego wygrałeś znowu?
Ty więcej.
A nie, ja wygrałem, dobrze.
No.
Okej, okej.
Win, lose. Ja wygrałem.
Chwila, co?
To jest co? Nie, dwa do jednego.
Aha, bo to maksimum. Nie, maksimum, co?
To, nie, bo dwa do jednego, a pierwszy maksymalnie, nie.
Okej, gramy jeszcze raz.
No to pięć, nie?
Siedem, albo jak najwięcej.
No to dajmy...
Dawaj, <laughs> dziewięć.
Dobra.
Okej. No Jezu, Bannikus zaraz będzie do mnie pisał pewnie. Chuj jeden. Mm, super.
<laughs> osiemdziesiąt dziewięć.
A jak Samuraj Kirby się rozwalę, jeśli to jest na dwóch graczy. Fajnie, że jestem tym ziomem. Kolczatką. Jezus, strzela jak małpa.
Kolczat. Knuckles?
Eee, wygrałem?
Knuckles! Yo, yo, my nigga!
Jest!
Oj, przegrałem.
No.
Kuźwa.
E.
Ach. Pospieszyłem się.
O Jezu.
No i znowu przegrałem. Ja nie chcę przegrywać. Bo wtedy zamieniam się w bestię. Dobra, o!
O, przegrałem. Jej. A może?
Nie, chyba wygrałeś.
A może? Nie!
Jest.
Już, natychmiast, następny. Um,
A, dobra. Ha!
fajnie, fajnie.
Huhuhuhuhu.
Ciekawe ile konta masz? dwieście? Nie.
sto osiemdziesiąt cztery.
Dobra, teraz musi być maksymalne skupienie.
Ach, kuźwa.
Fajnie.
Ale miałem power, ale...
No, super. A wiesz, że można pęknąć planetę?
Wiem akurat.
Hmm.
Kiedyś, kiedyś się zdarzyło. Jak grałem.
No, mi też, jakimś przypadkiem. <clears throat>
A prawie bym miał jeszcze perfekcyjne tą, tą wahadło Iwana.
No co ty w ogóle robisz? Co ty w ogóle tam...
Cheaty wprowadzam. <laughs>
Co jest te meters? <clears throat> Meters?
No chyba, no.
Fuck. Nie udało się. A może dekoncentruję się tym. <laughs> To się nazywa gra psychologiczna.
No. Ui.
A, ile mam? sto dwadzieścia? Nie.
Tam ma... A właśnie teraz dopiero zauważyłem, że tam Marian siedzi z Luigi. Luigi i Marian.
No. Pozdrowienie dla Mario Siexa.
Ach. <laughs>
Naszego admina.
A no tak.
Naszego założyciela, webmastera.
No.
Fajnie. Kurczę.
siedem do dwóch.
Samurai Kirby. Dawaj, Samurai Kirby.
Czekaj, tym tu się wychodzi, czekaj.
B? Chyba?
Um, nie, kurwa, czekaj.
X-em.
Tym o, właśnie, Z u mnie. Na klawiaturze.
No, to Samurai Kirby.
Da się da na dwóch?
Nie wiem. Tak, da się.
O, da się.
Tak. E, trzynaście.
Ile? No, dobra.
Pff, żartowałem.
Aha, spoko. <laughs>
Jestem... O, jestem D D D.
Co się robiło?
Co? Chyba że ja nie nacisnąłem?
Nie, tym samym co ten, co robisz tam to uderzenie.
Czyli A.
Megaton Punch.
Kurczę. Kur... Nie, teraz w ogóle.
<laughs> Mówili, że nie tym rozwalisz.
O Jezu.
Co ty odstawiasz?
Tak!
Ach, kurna.
Ha! <laughs>
Fuks. Myśmy chyba w tym samym czasie nacisnęli. A ty byłeś szybszy minimalnie.
Mhm. Po prostu lago w grze. O!
Aha.
<laughs> Kurczę!
Chło, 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 chło.
A te fajne te nazwy tam na górze, te scrolle. A pamiętasz ten y, topik na K P F?
Który?
Gdzie usunięto trawę? Tutaj była trawa w japońskiej wersji. I przez gadanie oczywiście musiałem przegrać jak ostatni idiota.
Aha. Aha. A, bo to była trawa w japońskiej wersji?
Tu była trawa taka jeszcze latająca. Znaczy taka fruwająca, znaczy taka...
O kurwa.
Śmieszna. No!
Ach, kurna. Zagadałeś mnie.
<laughs>
Inaczej bym ci rozwalił.
Dobra.
Eee.
Jeszcze trzy i wygram. No, jeszcze cztery i wygram. Hm.
<laughs> Ojej.
No.
Ach, kuźwa, za późno.
<laughs>
Ojej.
Co? Czy, czy co widziałeś?
Co?
Najpierw się pojawił Winner D D D, a potem Winner Kirby. Tak momentalnie.
Aha, spoko.
Co się dzieje?
Aha. Nie.
Moja gra jest zepsuta.
Aj! Winner King D D D, właśnie zdążyłem ten.
O, może jeszcze z tobą wygram. Jeszcze, jeśli wygram wszystkie trzy, to...
Nie zagaduj mnie. Nie poddam się.
Jeśli wygram wszystkie trzy, to wygram. <laughs> No, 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 no. Ej, no! Co? Ale patrz, zaliczyło mi chyba. A nie, po prostu nie ma.
No znowu?
No fajnie, fajnie. Kurczę. W...
Jak skończymy, to przerwę nagrywanie, nie?
No. Ja też.
Aj!
Jest!
Kuźwa, nie zauważyłem.
O, o Jezu.
O Jezu.
No nie, wygrałeś. Cholera.
Chło, chło, chło.
Teraz wygrasz.
A, już koniec.
Okej, koniec nagrywania, co?
No dobra, no to kończę.
Nacisnę F dziesięć, ponieważ jest to przycisk, którym zatrzymuję nagrywanie.